Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zainstalować aplikację Lidl Plus i jak się do niej zalogować. Najpierw uruchom App Store lub jeśli masz Androida, to sklep Play. Potem wpisz w wyszukiwarkę Lidl. Zobaczysz Lidl Plus i kliknij na niego. U mnie to druga opcja, którą pobieramy. Trwa instalacja, a potem klikamy Otwórz. Następnie wybieramy kraj. Niemcy są już ustawione, więc klikamy Dalej. Teraz musimy zaakceptować warunki. Kliknij Akceptuję wszystko i idziemy dalej. Na iPhone'ie zapyta o zgodę na śledzenie. Możesz zezwolić lub odrzucić śledzenie. Jest intro, które pominiemy, klikając w górnym prawym rogu. Teraz wybieramy sklep. Najlepiej ten, do którego często chodzisz. Kliknij Wybierz sklep na dole ekranu. Lidl poprosi o dostęp do Twojej lokalizacji. Wybierz Zezwól podczas korzystania z aplikacji. Teraz wybierz swój sklep. Weźmy na przykład ten sklep tutaj. Gdy go znajdziesz, kliknij na niego. Tutaj zobaczysz adres sklepu. Jeśli się zgadza, kliknij Wybierz jako mój sklep. Następnie trzeba się zalogować. Kliknij OK, a potem kontynuuj. Jeśli masz konto, kliknij Zaloguj się. Jeśli nie, kliknij Zarejestruj się za darmo. Wpisz swoje imię i nazwisko. Kliknij dalej, wpisz e-mail, znów dalej. Potem data urodzenia i dalej. Następnie płeć. To opcjonalne. Możesz od razu kliknąć dalej. Miejsce zamieszkania jest opcjonalne. Kliknij dalej. Numer telefonu jest ważny. Potem potwierdź swój numer telefonu. Podaj prawdziwy numer, do którego masz dostęp. Kliknij Wyślij kod, by otrzymać i wpisać kod. U mnie system jest przeciążony, muszę poczekać. Jeśli nie dostaniesz kodu, kliknij Nie otrzymałem kodu. Lub poczekaj chwilę i spróbuj ponownie później. Po wpisaniu kodu utwórz nowe hasło. Przeczytaj zgodę i kliknij Zarejestruj się. Ważne, by zaznaczyć to pole. Teraz możesz korzystać z aplikacji bez logowania. Jeśli film pomógł, daj łapkę w górę.